Dobry, dobry. Krótki będzie dzisiaj filmik, znaczy długo się to robi, ale będzie krótki filmik, bo robię dla zioma coś i chciałem wam pokazać, bo się domagacie kolejnych filmików ze skóry, ja też się ciągle uczę, ale, ale yy, co, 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 sprawdzam nowe rzeczy i, i myślę, że coraz lepiej to wychodzi, bo praktyka czyni mistrza, pff, żadna nowość. E, robię mu, to się chyba kajdan nazywa, nie, pieszczocha to się nazywa. Pieszczochę dla szatanisty robię. E, z uwagi na to, że ziom, brother from another mother, e, ma bzika na punkcie metalu i e, zespołu Behemoth. Postanowiłem mu zrobić na łapę coś specjalnego. Marudził, że sobie gdzieś tam kupił jakąś, ale mu nie pasuje, bo jest za cienka, za coś tam, za brzydka, za ble, za coś tam. To postanowiłem zrobić taką, też pewnie będzie brzydka i coś tam, ale będzie zrobiona od serca, będzie prezentem, a że akurat udaję się w kierunku Mori do krasnoluda, przyjaciela, który już na mnie czeka. Powiedziałem, że będę później, bo właśnie mam dla niego niespodziankę, więc będę rzeźbił. Pozdrawiam Cię, bracie, jak pewnie oglądasz. To już jesteś zmęczony pewnie po mojej wizycie. I mam nadzieję, że to Ci poprawi humor. Łyknij soczku pomidorowego, będzie lepiej. No, co jest potrzebne? Co jest potrzebne? Jest potrzebna skóra. Ja mam akurat boczek krowi trzy milimetrowy. Zrobiłem sobie szablon. W jakimkolwiek programie graficznym możecie to zrobić. Zrobiłem sobie szablon, szerokość, długość. Zrobiłem sobie otwory na napy, czyli na zatrzaski, bo ciężko to wymierzyć z ręki tak, żeby było mega równo. W programie graficznym wychodzi to łatwiej, więc już mam skórkę przyciętą ze zrobionymi otworami na zatrzaski. Może mu zrobię jeszcze dwa z jednej strony, żeby miał regulację, bo nie wiem, czy to nie będzie za duże. No a jak to krasnolud ma łapę, nadgarstek ma jak <clears throat> młody cygan nogę, więc tak się mówiło kiedyś, no. No, szablon, skórka już przycięta i co jeszcze będziemy potrzebować, bo to będzie w ogóle o zdobieniu skóry film, o, ręcznym. Będzie potrzebne na pewno, jak coś jeszcze, bo był potrzebny do zrobienia otworów dziurkacz, już go użyłem i go nie potrzebuję, więc go odkładam na bok. Mam problem z porządkiem, no, jestem bałaganiarzem. Będzie potrzebne na pewno urządzenie takie, później Wam pokażę z bliska, jak już przyzumuję na stolik. To się nazywa swivel knife, po polskiemu to by było chyba nóż obrotowy do nacinania skóry. Jest potrzebny, żeby zrobić jakiekolwiek zdobienie. Będzie potrzebny na pewno, to się nazywa edge beveler. To jest takie, taki przyrządzik, który yy, zagina jedną krawędź skóry, a drugą zostawia ostrą. Taki, on jest pod skosem, też Wam pokażę z bliska.
Co będzie potrzebne? Będzie coś, żeby to skórkę zmoczyć i to odrysować na niej na mokro, czyli jakieś coś tępego. Może być wypisany długopis, może być kawałek jakiegoś ostrego czegoś, o, może być takie coś na przykład. Też Wam pokażę zaraz z bliska. Spoko. Żeby nie babulić, będę przycinał ten film, bo to zajmie jakieś trzy cztery godzinki, więc, więc będę ciął kawałkami, żebyście wiedzieli po kolei co, jak, gdzie, którędy. I mam nadzieję, że mi wyjdzie. Jak mi nie wyjdzie, to nie zobaczycie tego filmiku. A jak mi wyjdzie, to zobaczycie. Jak oglądacie, to znaczy, że mi wyszło, że jestem zadowolony mniej więcej chociaż z tej roboty. No, zaczynamy. Na początek weźmiemy jeszcze takie narzędzie. O. Które ścina yy, krawędzie skóry, żeby później łatwiej ją można było przypalić, zaokrąglić. O, jeszcze sobie przyniosłem miseczkę z wodą, bo żeby coś robić na skórze, to trzeba ją namoczyć, bo inaczej będzie ciężko. Yy. O, krawędzie ścinamy. Prosta sprawa. Skoro ja się mogłem tego nauczyć, to każdy się może tego nauczyć. <laughs> To nie był komplement w moim kierunku chyba, no ale dobra, no tak jest. Z uwagi na to, że to będzie jeden kawałek skóry, nie będziemy go z niczym łączyć ani kleić, to objadę z obu stron. O, tu gdzie jest mizdra oczywiście jest ciężej, bo na szczęście mam dobrą skórkę. Więc ta mizdra nie jest jakaś postrzępiona, włochata, bo czasami ta skóra to tutaj z tej strony wygląda po prostu jak idź stąd. O. Zetniemy wszystko. Ona później na końcu przy wykończeniu, a to też zobaczycie. Będzie wtedy taka fajniejsza. Mhm. Nie wiem, czy nie zasłaniam, czasami zasłaniam sorki, ale po prostu niektóre rzeczy się niewygodnie robi tak, żeby ja widział i kamera. Dobra, do śmieci. Mamy za krawędzie o, ścięte z jednej i z drugiej strony. Dobra. I co teraz? Teraz najważniejsze, czyli będziemy odrysowywać wzór, później będziemy yy, nacinać, później będziemy tłuc, bo Amerykanie mówią na to tooling, u nas to, ja nie wiem, ręczne zdobienie. Narzędziowanie to by było bez sensu, nie? Tak jak mówiłem, żeby sobie odrysować, można sobie wziąć cokolwiek, co nie ma zbyt ostrego czubka, bo jak będziecie mieli ostry czubek, namoczycie skórę, więc wiadomo, że papier też się namoczy, więc, więc będzie się darł. Ja sobie wziąłem igiełkę tą do parakordu, ona jest dosyć zaokrąglona i tak trochę dostanie w tyłek ten papier. Można sobie wzory też drukować na folii, jak ktoś na przykład ma możliwość. Nie mam możliwości, bo nie mam folii i nigdy nie mam czasu, kurczę, jechać kupić. No ale dobra.
Namoczymy skórkę troszkę. Nie za mocno, żeby nie się nie zrobiła za miękka. O, ręczniczek jest potrzebny też, żeby łapy wytrzeć. Mamy namoczone, przykładam wzór. Jak przyłożę wzór, to już wtedy trzeba się pilnować, żeby on się nie przesuwał, bo będzie krzywo. No. Jak już mamy wzór, to jedziemy po krawędziach po prostu. Musimy obrysować wszystko, co chcemy później przenieść na skórę. Jak ktoś umie rysować, to będzie łatwiej. Jak ktoś nie umie rysować, będzie trudniej. Chyba wszystko. Hmm. Dobra. Tak wygląda, słuchajcie, po odrysowaniu na mokrej skórze. O. Mam nadzieję, że mnie Nergal nie przeklnie, bo nie zje mi kota. A, bo nie mam kota. Ale to nie zarobkowa ani nic, to prezent dla kumpla, więc mam nadzieję, że się nikt nie pogniewa. No, mamy odrysowane. Mamy odrysowane. To będziemy teraz ciąć, nacinać. Żeby naciąć skórę, trzeba mieć właśnie to, czyli swivel knife, czyli nóż obrotowy. Może to się posługuję anglojęzyczną nazwą, więc o. Wygląda jak dłutko. Używa się tak, że paluch opiera się tu, którym się przyciska, a tymi dwoma paluchami się kręci, żeby robić zakręty. Nacinam. Powiedziałbym w imię Boże, ale przy behemocie to chyba nie wypada. Najważniejsze, co trzeba, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby trzymać nóż prosto, żeby go nie skręcać w żadne strony, bo wtedy podcina skórę, ją podnosi i, i to źle wychodzi. Troszeczkę ją jeszcze zmoczę. Nie za mocno, bo jak jest za mocno zmoczona, to się wtedy źle też nacina. O. Można sobie kręcić skórą w czasie... Dobrze, że Micha nie ma, bo by znowu się chichrał. Ważne jest to, żeby mm, robić to ostrożnie, delikatnie i wszyscy mówią, żeby ciągnąć zawsze w swoją stronę mm, swivel knife'a, bo faktycznie jest wtedy wygodniej.
Skończyłem wycinanki. Wygląda to w tej chwili tak. Po nacięciu. O, o. Nacinam gdzieś tak na jedną trzecią grubości skóry, jedną, jedną trzecią, no bo już jak połowa czy coś, to za głęboko. Później to brzydko wygląda po wybiciu. Nie wspomniałem o dwóch ważnych przyrządach, które są niezbędne do pracy w skórze. Jeżeli tego w ogóle nie macie pod ręką, to nie ma sensu zaczynać. Pierwsze to jest świeżo zaparzona kawa, która y, pomaga w rzeźbieniu do nocy, a drugą rzeczą jest tabaczka. Grześka pozdrawiam, kolegę, który też męczy skórę. Odruchowo oczekiwałem chichotu Micha, a go nie ma. Yy, tabaczka oryginał, kaszubska, no, no. Korzenna, pycha. No, yy, zamieniam deskę do krojenia i matę samoleczącą na kamień, który mam tu zupełnie przypadkowo pod ręką. O. Zamieniam na kawałek płyty z kominka starej. Ważne, żeby była gładka. I co? I będziemy tłuc. Do tłuczenia, żeby pozaginać te wszystkie krawędzie, żeby jedna była ostra. Zrobię zoomik. Będę, będzie mi się lepiej tłumaczyć. O. Będzie potrzebne narzędzie, które się nazywa Edge Beveler. Pokażę Wam, jak ono wygląda. To jest Edge Beveler. O. On jest y, ścięty pod skosem, ponieważ jak się przykłada, to trzeba pilnować, żeby go przyłożyć prostopadle do skóry. Wtedy jak jedziemy po krawędzi, to jedna krawędź ta zostaje ostra, a ta się tak wygładza i zacieniowuje. Yy, objedziemy całość Edge Bevelerem, bo to wtedy nam uwypukli napis. A później będziemy te rzeczy, które chcemy, żeby były wklęsłe, zacieniać takim narzędziem, podobne, tylko proste, z takimi tutaj lekkimi. Nazywa się Pear Shader, nie wiem, to jest gruszkowy zacieniacz chyba. <laughs> No, ale też będzie potrzebny. A i oczywiście, za co serdecznie chciałem publicznie podziękować Grześkowi. Będę to robił przy użyciu mojego nowiutkiego, pięknego, yy, po angielsku to się nazywa mallet, a po polsku, nie wiem, pobijak. Jatoba. Mm. Fajne narzędzie. Są takie klimatowe, kurcze, narzędzia do skórki. A Grzesiek to robi. Jakbyście chcieli, to jeszcze parę zrobił, więc są na, na sprzedaż w razie W. Możecie do nas napisać albo napisać, o, poprosić o namiar do Grześka, to podeślemy. Facet, kurczę, majstersztykowe robi rzeczy na, na tokarkach i takie właśnie. Aha, aha.
Możecie się przejrzeć nawet. No, dobra. Starczy tej reklamy. Moczymy, bo wszystko trzeba, za każdym razem trzeba zamoczyć skórę. Ważne, żeby nie robić tego za mocno. O Jezu, nie ma miejsca na kawę nawet. Dobra. No i jedziemy. Więc sobie namoczę. Biorę Edge Bevelera i tłukę. To potrwa. Więc w razie czego, o, przykładam. I raz przy raz, żeby było ładnie, żeby nie było widać śladów narzędzia, po prostu tłukę. Najważniejsze to pilnować właśnie, żeby on szedł prostopadle, bo jak go skrzywicie na jedną stronę, to rozwalicie krawędź i będzie bez sensu trochę wyglądać. Bo wtedy nie, za, nie zaoblicie krawędzi, tylko zrobicie tak, jakbyście shaderem tłukli, czyli ją po prostu wbijecie całą skórę do środka. O, i to powoduje, że się robi taki efekt. Widać? Mam nadzieję, że widać troszeczkę. No. I jadę wszystkie krawędzie w ten sposób. Trzeba mieć troszeczkę takiego wy-, wyobraźni przestrzennej, żeby wiedzieć, gdzie przyłożyć też. No. Włączę kamerę za godzinkę pewnie. Powinienem mieć skończone. O! Tak wygląda po użyciu Edge Bevelera. Teraz wezmę Pear Shader, czyli ten zacieniacz. Gdzie on jest? Tu. Ten. Weźmiemy. I pozacieniam wszystkie te właśnie O. B, E, E, O. I co? I wtedy farba, wykończenie, czyli apretura, zatrzaski i heja. I jedziemy do Szymona. Mamy gotowe. Będziemy Farbować. Do farbowania użyjemy jednej z najfajniejszych farb, jakie znam, czyli Fiebingsa, bo pięknie kryje, fajnie, nie trzeba jej dużo używać. W sensie są też tańsze farby, na przykład spirytusowe, Astory jakieś tam, ale ta jest bomba. Myczymy aplikator, patrzymy, żeby się nie upaskudzić i jedziemy. To jest czarna, spodoba się Szymonowi na pewno. Damy jej chwilę, żeby przeschła, się napiła i będziemy wojować z zatrzaskami, przypalaniem krawędzi i apreturą, czyli wykończeniem takim błyszczącym, które spowoduje, że będzie ładna, zabezpieczy tą mizdrę, żeby się nie siepała, ale najpierw niech wyschnie. Dobra, przeschło. Przeschło, przeschło. Wygląda po farbowaniu, nie wiem, czy będzie widać. Dobra, na koniec wrzucę fotki, żeby nie było, bo na kamerce może nie wszystko być widać. Wyszło ładnie, jestem zadowolony, fajnie, mam nadzieję, że Szymonowi też się spodoba. Biorę kołek, już nie mam siermiężnego, mam zawodowy zapindzyla. Zali. Przypalam krawędzie, żeby były ładne, gładkie lustereczko. I będę zabijał zatrzaski. Albo nie, apreturkę położymy i wtedy, żeby nie uświnić zatrzasków, więc najpierw położymy apreturę po przypaleniu. I co? I zabijemy zatrzaski, dołożymy jeszcze dwie te dolne części zatrzasków, żeby mógł sobie regulować w razie jakby była za duża. I gra. I jedziemy. Nie będę chyba już reszty filmował, bo zabijanie zatrzasków co? Używam takich kamieni, bo to się tak mówi na to kamienie, pokażę. O. Tak. I tym tłukę po prostu. Prosta sprawa. Wrzucę na koniec filmiku fotki już zrobionej i gotowej. Polecam wam zabawę. Trochę co prawda trzeba wyłożyć kapusty, żeby sobie zrobić ten zestaw narzędzi do, do zdobienia, ale naprawdę zabawa jest przednia. Jak ktoś ma troszeczkę zdolności, może takich plastycznych, coś to, to sobie ogarnie bez problemu, a można robić cuda, no faktycznie. Yy. To co? Jak będziecie próbować, to, to próbujcie. Podeślijcie nam zdjęcia, jak coś wam wyjdzie fajnego, to podeślijcie zdjęcia, to będziemy wrzucać do nas na stronkę, będziemy was chwalić, jeżeli coś będzie dobre. I co? I tyle. I pozdrawiam. I do zobaczenia. A! Szymon! Jak ci się nie spodoba, to dzisiaj może mi się pan nie kłaniać.